A teraz słychać? Okej, dobra. Dobra, to zacznę od początku. <laughs> Zacznę od początku. Sorry za niepowodzenie. No więc wróćmy do wykresu miesięcznego, choć znaczy ja wracam. Więc na wykresie miesięcznym jesteśmy w czteromiesięcznej równowadze. Z lekką tendencją tutaj do, znaczy inaczej, nie ma nadmiaru wyraźnego na szczytach i jesteśmy blisko szczytów. Także to jest sygnał na to, że no te szczyty są w grze, więc zobaczymy, czy rynek będzie chciał wybić nowe szczyty. Także poziomy do obserwacji, no to jest all time high na 6178,75 Oraz szczyt ze stycznia 616225, który stanowi ostatni ważny punkt referencyjny przed szczytem wszechczasów. Obecny miesiąc, luty, jest na razie miesiącem wewnętrznym, co jest formą równowagi. Także mamy równowagę wewnątrz równowagi, czyli bardzo niesympatyczny dla długoterminowych traderów środowisko. Ja nie jestem traderem długoterminowym, także dla mnie to jest obojętne, ale no, trzeba pamiętać o tym, że nie ma trendu. Dobrze, przejdźmy na tygodniówkę. Więc na tygodniówce mamy, to nam potwierdza, że jesteśmy w trading range'u od około 14 tygodni, od listopada, od tego wybicia powyborczego rynek stoi w miejscu. Także szczytem tego trading range'a jest szczyt wszechczasów, tak jak tutaj to wynikało też z miesięcznego wykresu 617875, a dołek jest na 5813. Jesteśmy w tej chwili w górnej części tego zakresu, tak jak to nam powiedział też wykres miesięczny. No i mamy ten naprawdę bardzo nikły nadmiar na szczytach. Do tego mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć tygodniowych szczytów bardzo blisko siebie. To może doprowadzić do efektu fajerwerków. Nie mówię, że tak będzie, ale jeżeli by rynek zaczął iść do góry, no to może tutaj dostać paliwa do tych wzrostów. Ok. Wykres dzienny. No więc wykres dzienny nie pokazuje nam właściwie nic nowego. Potwierdza, że jesteśmy w tym zakresie tradingowym. No i pokazuje, że rynek nie jest w stanie utrzymać żadnego trendu dłużej niż przez kilka dni, szczególnie od grudnia, bo tutaj jeszcze po wyborach, no to niby tutaj było trochę trendu. Tu był jakiś trend do góry, ale ogólnie rynek nie jest w stanie utrzymać trendu dłużej niż przez tydzień. W tej chwili mamy jedno interwałowanie do góry w czwartek i w piątek. No czwartek był pozytywnym dniem dla rynku, natomiast piątek no bardzo wąski zakres. Także no to jest niepokojące dla tego trendu wzrostowego, więc pomimo tych wszystkich pojawiających się sygnałów, że może będziemy szli wyżej, To trzeba bardzo być ostrożnym. Dobra. Dobrze, spojrzę, co tutaj piszecie. Ok, dzięki. Spoko. Dobrze, przejdźmy do tego. Do profili. A więc jeśli chodzi o profile, no to w tym tygodniu, ok, dla ułatwienia wam powiem, co znaczą może różne kolory. Ten jasny błękit to jest tygodniowy szczyt. Na zielono jest cena zamknięcia, na niebiesko, chociaż tutaj pewnie teraz nie widać, bo jest za małe, ale na niebiesko jest ostatnia cena dnia. Na czerwono są dołki i szczyty oraz poziomy referencyjne. Na fioletowo są średnie. To jest średnia 50, jedna jest z wykresu kontraktu marcowego, druga jest z kontraktu ciągłego. Także no co nam pokazuje ten wykres? No nam pokazuje nam dokładnie to samo, co wynikało z tygodniowego i z dziennego, czyli brak przekonania, brak pewności na rynku. No i ten piątek, tak, bardzo tutaj był dniem no bardzo mało przekonania było tego dnia, więc trend jest pod znakiem zapytania. Także dla mnie na nadchodzący tydzień, na wtorek, bo przypominam, jak ktoś nie pamięta, jutro jest dzień wolny w Stanach, także nie ma giełdy. Nie wiem, czy futuresy będą chodzić, ale na pewno nie ma giełdy nowojorskiej. I co chciałem powiedzieć, to że pierwszym punktem odniesienia jest szczyt z poprzedniego tygodnia, czyli ten tutaj, 6145,25, a wybicie dołka z piątku, no to zaprzestałoby nam to jedno interwałowanie, więc to by było krótkoterminowo negatywne. I w ogóle ten dzień nie był może dniem wewnętrznym, ale ja bym go traktował jako równowagę ten dzień, więc stosowałbym względem tego dnia zasady handlu w równowadze, ale tak lightowo bym to stosował. Aha, no tak. Dobra. Nie.
Tak, Wojtek, to jest wszystko żart. Możesz się śmiać. Okej. Dobra. No więc wszystko słyszeliście, co powiedziałem, tak? Czyli no tutaj nic więcej nie mogę dodać, tak? Także, aha, te kolorki. No to tak jak mówiłem, błękitny to jest szczyt tygodnia i dołek tygodnia, zielony cena zamknięcia, niebieski cena, ostatnia cena. Tutaj ten jaśniejszy, ten pomarańczowy to jest miesięczny szczyt bądź dołek. Na czerwono są punkty referencyjne i dołki, szczyty dzienne, a na fioletowo są średnie, tak? Okej, dobra. Okej, dobra, wracamy do wykresów. Teraz idziemy na Nasdaqa. Wojtek, jak ci się nie podoba, zamknij i tyle. Dobra. Okej. Jeśli chodzi o Nasdaqa, no to sytuacja jest bardzo podobna. W sensie tutaj mamy może trzymiesięczną równowagę. Jesteśmy powyżej szczytu ze stycznia, więc to jest różnica. Natomiast no, trudno się tutaj wypowiadać na temat tego, jak rynek będzie reagował na ten nadmiar. Na razie jemy ten nadmiar, zjadamy go. Zobaczymy, czy starczy nam przekonania do dalszych wzrostów. Dobrze, co na tygodniowym?
No więc tu na tygodniowym widzimy, że tutaj mamy taki siedmiotygodniowy obszar równowagi ze szczytem na właśnie szczycie ze stycznia, czyli 22 093,5. I to jest taki go, no go level, tak? Czyli jeżeli będziemy powyżej tego poziomu, no to idziemy na szczyty, natomiast spadnięcie poniżej tego poziomu byłoby potencjalnym spojrzeniem powyżej i porażką. Dobrze, co my mamy na dziennym? No więc na dziennym mamy właściwie ten sam obraz co na tygodniowym, czyli taki kilkutygodniowy okres równowagi, no i to wybicie w piątek, w czwartek właściwie, a w piątek kontynuacja. No i tu widać na tym wykresie od razu, że dołek z piątku jest bardzo blisko tego poziomu wybicia. Także to jest trochę niepokojący sygnał. Dobra, idziemy do profili. Ok. No więc jeśli chodzi o Nasdaqa, no profile na Nasdaqu, to sytuacja jest zbliżona, tak na pierwszy rzut oka jest zbliżona do tego, co mamy na S&P. Natomiast no tutaj w piątek zamknęliśmy się wysoko, w przeciwieństwie do S&P. S&P zamknęło się na dołkach prawie. Więc to by wskazywało na jakąś potencjalną siłę, ale uwaga, bo tu widzicie jest ten dołek. Ten dołek jest po pierwsze biedny, bo tutaj są dwa okresy bardzo blisko siebie, które miały dołki bardzo blisko siebie i do tego jest moim zdaniem słaby, bo jest przy tym miesięcznym szczycie. Tak, przypominam, na pomarańczowo są miesięczne szczyty. Więc jest no wysokie ryzyko do startu tygodnia. Okej, nie wiem, może są jakieś pytania, mogę odpowiedzieć na jakieś pytania, jeśli chcecie.
No cóż, widzę, że pytań chyba nie ma. Także dziękuję bardzo wszystkim. Powodzenia w tygodniu tradingowym i zapraszam wszystkich na forum BTFD TV, jeżeli chcecie się nauczyć, a jeżeli oczywiście jeszcze nie jesteście, jeżeli chcecie się nauczyć patrzenia na rynek przez pryzmat profili według Jima Daltona. Spoko. Dzięki.